Frank Weir.
Często się zdarza, że masz makijaż wszędzie, ale nie na twarzy. To straszne.
Oto trwałe kosmetyki Max Factor.
Teraz możesz dotykać swoich oczu, swojej twarzy, zmieniać bluzki, przytulać się, zdrzemnąć się, pocierać oczy, dotykać ust, całować, pić. Możesz zapomnieć, że masz makijaż. Możesz dotykać i dotykać. To praktyczne. Często dotykasz twarzy, dlatego twoje kosmetyki powinny być trwałe.
Trwałe kosmetyki z systemem Touchproof. Max Factor polecany przez profesjonalistów.
Mary, całe nasze pranie jest przerażająco czyste, nawet William, ale nigdy jeszcze nie było tak miękkie. To rozrzutność, używać płynu zmiękczającego do wszystkiego, nawet do Williama?
Ser, nie użyłam płynu, tylko proszku Bold 2 w jednym.
Tylko proszku? A skąd ta miękkość?
Od Bolda to proszek ze zmiękczaczem do tkanin.
Na pewno jest przerażająco drogi.
Bold 2 w jednym ma zmiękczacz do tkanin dodany za darmo.
Uff, za darmo.
Och, ci szkodzi.
Nie narzekaj, masz u mnie wikt.
I opierunek.
No.
Bold 2 w jednym, a płacisz tylko raz.
Dawid ma żonę i kochankę. Okazuje się, że obie są z nim w ciąży. Krwawe rozwiązanie. W środę o 20:00. Czy potrafimy wykorzystać szansę, jaką daje nam los? Mike po wyjściu z więzienia powraca do rodzinnego miasta, ale wszędzie spotyka się z nieukrywaną niechęcią. Mimo to jest jednak ktoś, kto daje mu jeszcze jedną szansę. Uśmiech losu. W środy o 21:45.
Wytrych damski to taki wytrych, który co tydzień otwiera dla Was zamknięte drzwi.
Mężczyźni mają niezwykle ograniczone możliwości udawania pawia.
Za tymi drzwiami żyją czasami w ukryciu problemy, które czynią nasze życie ciekawym, ale i trudnym. I nie zawsze umiemy o nich rozmawiać swobodnie.
Im ręki nie podam, bo tam jest tylko jedno miejsce.
W operowaniu wytrychem towarzyszą nam goście. Są to różni goście, czasem bardziej znani, czasem mniej, ale zawsze tacy, którzy mają coś istotnego do powiedzenia.
Taki facet, co wraca z delegacji, mówi: Krystyno, Nie byłem ci wierny w Bydgoszczy.
nie byłem ci wierny.
To kretyn.
Gospodyniami będziemy my. Dorota Kamińska, aktorka.
Katarzyna Miller, psycholog.
Zapraszamy.
Zapraszamy.
Sponsorem programu jest Suwalska Palarnia Kawy Sido.
Dwoje młodych przyjaciół prowadzi spokojne życie w Paryżu, póki nie pojawia się pewien mężczyzna. Początkowa znajomość z czasem przeradza się w głębsze uczucie, które będzie miało destrukcyjny wpływ na całą trójkę. Paryskie niebo. W środę o 23:25.
Nie. Zakochałem się w tobie.
Kobra Oddział Specjalny. Sensacyjny serial o grupie policjantów patrolującej autostrady. Ich kwalifikacje są najlepsze, tempo pracy mordercze i niebezpieczne, brawurowe akcje pościgowe i doskonałe sceny kaskaderskie. Kobra Oddział Specjalny. W czwartki o 21:20. Autorka popularnych romansów wprowadza zmiany w oprogramowaniu Androida i usiłuje przeżyć dokładnie taki romans, jaki opisuje w swoich książkach. Niestety, Android zaczyna opacznie pojmować znaczenie miłości. Kompan w piątek o 20:00. Czego boją się mieszkańcy amerykańskiego miasteczka? I czy szeryf jest rzeczywiście stróżem prawa? Amerykański horror. W piątki o 21:40.
Bez obrazy.